Dziennikarstwo śledcze to jest takie dziennikarstwo, którego celem jest zawsze ujawnienie prawdy. Ujawnienie prawdy, która z jakichś powodów miała być, czy też została już przed nami ukryta. I takie dziennikarstwo śledcze możecie spotkać właściwie w każdym medium i ono może dotyczyć każdej sprawy. Może dotyczyć tego, że jakiś polityk zna jakiegoś biznesmena, organizowany jest przetarg, na który wydawane są pieniądze publiczne i ponieważ ten polityk zna tego biznesmena, a ma wpływ na wynik przetargu, idzie mu na rękę, nasze państwo ponosi straty, ale ten biznesmen dzięki swojej znajomości odnosi zysk. Ale dziennikarstwo śledcze to może być coś bardzo prozaicznego, na co nigdy byście nie wpadli. Na przykład odkrycie tego, co jest w waszej lodówce. Czy rzecz, którą jecie codziennie rano na śniadanie, która nazywa się kiełbasą, naprawdę jest kiełbasą? Co w niej jest? Z czego ją się robi? Za jakie pieniądze się ją naprawdę produkuje i dlaczego płacicie za nią tyle, ile płacicie. I to też jest śledztwo. I ono też może dojść do bardzo różnych efektów. Na pewno pamiętacie takie śledztwo dotyczące soli drogowej. To znaczy śledztwo, w wyniku którego okazało się, że zamiast soli spożywczej w naszych woreczkach w domu znajduje się sól drogowa, czyli taka, jaką się posypuje drogi, od której topnieje lód. Śledztwa mogą dotyczyć też bardzo poważnych historycznych spraw. Na pewno słyszeliście o śledztwie dotyczącym powodów katastrofy samolotu, w którym zginął generał Sikorski. Był zrobiony na ten temat bardzo duży film dokumentalny, który był efektem właśnie śledztwa dziennikarskiego. Jak więc widzicie, dziennikarstwo śledcze to, mówiąc krótko, za każdym razem jest odkrycie czegoś, co zostało z jakichś powodów przed nami ukryte. Dlatego jest trudne, wymaga dużo pracy, dużo czasu, ale się opłaca.